Witajcie, drogie światusy, ponownie.
A i w ogóle nie zdążyłam się jeszcze mi te neurony mi ostygnąć po tamtym odcinku.
I'm not impatient,
Czy tam synapsy, nie wiem.
A wam zdążyły?
tired of waiting. Turned every stone, but none could cure my cravings. I've been so close, I've seen almost another near miss. It's just the way it goes. All my life, been waiting for something.
Ale dzisiaj w odcinku, tak jak wspomniałem, będziemy mieli możliwość zobaczyć, co gadają tacy zwykli świadkowie. Oczywiście nie do końca tacy zwykli, bo tutaj są troszeczkę wyselekcjonowani i co szczerze mówią i nie do końca szczerze, bo tak naprawdę powiedziano im, co mają mówić. No nie?
True story.
Więc zaczynamy oglądanie od czasowników.
Od czasowników.
Ten kongres był historycznym wydarzeniem ze względu na treść i piękną myśl przewodnią. Ale zapamiętamy też sposób, w jaki Jehowa pomógł nam go przygotować w tak wielu językach dla naszych braci i sióstr w tym kraju i na całym świecie.
W tłumaczeniach lubimy czasowniki i w imieniu Jehowy jest czasownik. On powoduje, że się staje. Kongres w 2020 roku dowiódł, że Jehowa powoduje wszystko, co trzeba, żeby spełnić swoje zamierzenie. Bo ten kongres zdecydowanie przysporzył chwały Jego imieniu.
Ej, ten Jehowa to jest całkiem spoko koleś. Zobacz, wymyślił i zrobił.
No. Ale mnie znów to. Zobaczcie, my tego musieliśmy słuchać latami i co roku była ta sama gadka. Ten kongres jest niesamowity, ale cudownie, że nam się go udało zrobić. To jest dowód miłości Jehowy, a za rok będzie Armagedon.
Nikomu by się nie udało zrobić takiego kongresu w tylu krajach na świecie.
I tak co roku, nie?
Zobaczcie, w tym roku mamy kongresy w 22 miastach w Polsce i odbywają się jednocześnie i wszyscy mogą naraz słuchać przemówienia, które w Krakowie czy tam gdzieś wygłasza mówca z biura oddziału, z biura głównego i on mówi i wszyscy naraz słuchają.
Klask, klap, klask, klap.
Udało nam się synchronizować czas wszystkich stadionów i wszyscy mamy ten sam czas w Polsce. Rozumiesz? I tam ktoś mówi, ale ci już się skończyło to przemówienie, więc czekali 10 minut.
A jak były oklaski i potem się pozdrawiali. Koszalin pozdrawia Łódź!
Weź ty.
Uhu!
No, trochę przesadzasz.
Ja przesadzam. Ja. Serio, admin. Serio. Serio.
Serio, serio. No.
Nie będę już z tobą nagrywać.
Nie.
Zobaczymy sobie, kogo znajdziesz zamiast mnie.
Nie znajdziesz nikogo, nie powstanie żaden następny odcinek. <laughs>
Bez Sary nie powstanie, bo gdyby nie Sara, to bym nawet nie znalazł tego materiału.
No.
Tak, a czasowniki?
Nie wiem, co z tymi czasownikami chodziło.
No właśnie, było to całkowicie bez sensu, ale jakby to jest taka prawda powtarzana bardzo często wśród świadków Jehowy, bo że imię Jehowa to znaczy on powoduje, że się staje. No i Jehowa se wymyślił i Jehowa se zrobił. Wow. Co prawda ja doszukałem się różnych innych znaczeń tego imienia, ale może o tym w innym odcinku, co to Jehowa naprawdę znaczy.
No to jak dopiero...
Dobrze, a teraz przechodzimy do partii materiału związanej z tymi osobistymi refleksjami wiernych sług Jehowy, świadków Jehowy. I oni będą opowiadać, jakich błogosławieństw zaznali dzięki takiemu rozwiązaniu tego, co tam przed chwilą słyszeliście.
Ponieważ kongres ma formę filmów, zawsze kiedy trzeba, można zrobić pauzę i cofnąć, żeby obejrzeć coś, co może nie do końca wychwyciliśmy. Czasem może nieco odpłyniemy myślami, ale teraz można cofnąć film i obejrzeć go znowu. Dzięki temu odnosimy z programu jeszcze większą korzyść.
Przepraszam bardzo, dlaczego się pani śmieje?
Bo to jest marzenie wszystkich ojców, którzy oglądają wieczorem telewizję, jakiś film leci na Polsacie, megahit i ty chcesz wyłączyć, a nie, nie śpię, nie śpię, zostaw. Ale dzięki temu, że jest Netflix albo taki kongres, to już nie trzeba spać na kongresie. Znaczy, przepraszam, można spać na kongresie w spokoju, bo zawsze można sobie przewinąć.
To by była dobra reklama setek albo tysięcy serwisów VOD, które no, są dostępne. Rzeczywiście, no patrz, jak odtwarzasz film, to możesz sobie zapauzować i wyjść siku.
Rzeczywiście. Albo zasnąć.
Chociaż nie wiem czym to, no tak, albo zasnąć, bo nie wiem czy wiecie, ale na przykład jak idziesz do toalety na takim zgromadzeniu, to tam w toaletach też są głośniki, żebyś mógł słuchać nawet podczas...
I siedzisz, robisz kupę.
No nie, ale nie odpłyniesz myślami, bo możesz odbierać ten...
A to pójdzie ci co innego.
Tak, a tutaj możesz po prostu zapauzować i cofnąć i 10 razy wysłuchać tej myśli.
No, czasem na przykład Edwin oglądamy jakiś serial i on... Ostatnio chyba Lucyfera tak oglądaliśmy. Zasnął raz, obudził się na ostatnie 2 minuty. Ja nie wiem, co tam się działo. Cofnęliśmy. Znowu <laughs> zasnął. I to taka była takie pętla taka. I w końcu już stwierdził, że nie będzie nigdy oglądał Lucyfera, bo nie pokona tej pętli tego odcinka.
Wcale tak nie było. Ale mógłbym się pokusić tutaj o stwierdzenie, że Netflix naprawdę ma bardzo fajną opcję, że możesz sobie cofać, pauzować
No, HBO też ma taką opcję.
A, Player i Hulu.
Myślę, że chociaż na Netflixie to chyba najlepiej działa.
Dobrze, to nie jest istotne. <laughs> Ważne, że się da.
I swoją drogą, żeby nie było, jak na przykład przeglądam te materiały z JW, te co są wrzucone filmy, to jak tam przesuwam sobie coś, to się tnie. Więc jeszcze musicie popracować, to jeszcze wam tak dobrze nie działa jak inne VOD.
Myślę, że oni cię oglądają i teraz...
Tak, myślę, że mnie oglądają. Pozdrawiam. Dziękuję za nieustanny, zabawny content.
Dobra, bo mi się cofnęło. <laughs> Właśnie, mam złą aplikację. Ej, ale tutaj teraz przejdziemy sobie do tego, no bo wiesz, jak dostarczyć materiał no innym osobom, gdzie nie ma internetu.
Aha, no, a to jestem ciekawa, no.
To jest duże wyzwanie i wyobraźcie sobie, że również to udało się świadkom Jehowy wymyślić.
No, dobra.
Na przykład w krajach afrykańskich. Gdzieś nie ma internetu, co można zrobić?
No, dobra.
Co byście zrobili?
No nie wiem, jakie tam są opcje dostawy i co to ma być materiał, na czym to jest.
No właśnie, zobaczcie.
Starsi rozesłali ochotników, żeby ze względu na brak internetu w naszej wsi dostarczali nagrania kongresu. Pokonywaliśmy na piechotę 46 kilometrów. Czasami wyruszaliśmy o świcie lub późno wieczorem i szliśmy nawet nocami, żeby pobrać filmy, ale dzięki błogosławieństwu Jehowy pokonaliśmy wszystkie te trudności.
Czyli ktoś w jednym miejscu, gdzie był internet, pobrał sobie te 2 czy 3 giga, zgrał na pendrive'a albo na płytę DVD, skopiował to kilka razy i udał się do innych, żeby im zgrać ten materiał na komputer.
No, tak, ale u nas też tak czasem było, na przykład jak kogoś nie było na kongresach.
Zobacz, jaki niesamowity dowód troski Jehowy o wszystkich tych współwyznawców, tych świadków Jehowy w różnych krajach. Oczywiście to tak brzmi strasznie, no nie? Ej, 46 kilometrów nieraz szliśmy, no nie? Okej, jak tyle nie chodzimy na co dzień, to wydaje się to naprawdę dużo.
Mhm.
Ale, wiesz, no dzisiaj to mało przeszedłem, ale na przykład tak wczoraj, przedwczoraj, no to my potrafimy sobie dziennie porobić po 12 kilometrów po mieście, no to w ciągu dnia. To też nie przesadzajmy, że się nie da.
I wcale Jehowa nas nie kocha za to.
A i mamy taką jedną klientkę, która regularnie jeździ w góry i tam trzaska po 20 chyba dziennie. Tak, tak rekreacyjnie, a nie, że na przykład musi coś zrobić. No.
Tak?
No.
Która? Wytnę, powiedz. Aha, no na przykład. Dobra. Kolejna partia będzie o tym, że znowu świadkowie wymyśli genialną rzecz, jaką jest audiodeskrypcja. Czyli taka funkcja, że dla osób, które słabo widzą albo dla osób niewidomych jest opisywane dodatkowo to, co się dzieje na ekranie. Na przykład taką funkcję możecie sobie włączyć na Netflixie i często jest ona w języku angielskim. Zazwyczaj w polskim nie jest dostępna. I wtedy jak włączysz taką funkcję, to jest na przykład zielony autobus i wjeżdża on w kadr i wtedy słyszysz, zielony autobus wjeżdża w kadr. To nie? Albo coś tam, mała dziewczynka się uśmiecha. Czyli takie dodatkowe opisy. I zobaczcie, świadkowie Jehowy też wpadli. A, już powiedziałem, że to ktoś inny też zrobił.
Naprawdę ucieszyła mnie audiodeskrypcja. Jestem praktycznie niewidoma, a ta pomoc otworzyła przede mną nowy świat.
Ben walks out of the room as his coworkers shake their heads.
Audiodeskrypcja filmików to naprawdę świetna rzecz. Czułam, jakbym widziała wszystko, co się rozgrywa na ekranie.
Audiodeskrypcja zawierała opisy treści, które by mnie ciekawiły. I bez niej musiałabym kogoś prosić, żeby mi pomógł zrozumieć, co się dzieje.
Gdy zobaczyłam miłość ciała kierowniczego, miałam łzy w oczach.
To już nie miłość Jehowy, tylko ciała kierowniczego.
No bo przecież tak. Ciało kierownicze równa się organizacja. Delikatnie to przemycili. Bardzo ładnie, siostro Saro, tutaj wychwyciłaś te wszystkie szczegóły, które świadkowie też powinni
Kurde, szkoda mi tych ludzi, bo dla nich na przykład jak dostaną nagle taki materiał i jest audiodeskrypcja, albo jest coś przetłumaczone, a wcześniej nie mieli. I dla nich to jest faktycznie takie wow, ktoś mnie widzi, ktoś mnie dostrzega i
Mhm.
no tak szkoda.
Tak, ale tutaj ma być tylko pokazane, że jednak dostrzegamy jakąś grupę i to niby ma świadczyć o tym, jacy jesteśmy wspaniali, a tak naprawdę są grupy, które się ma w głębokim poważaniu. Choć oczywiście ja nie mogę powiedzieć, że oni nie robią tak, że jakby Chcą dotrzeć do największej liczby osób, również tych, które mają jakieś ułomności, typu słabo słyszą, albo w ogóle nie słyszą, albo słabo widzą i tak dalej, więc jakby dokładają tu starań, no i to godne jest pochwały. Myślę, że my moglibyśmy więcej nauczyć się od Świadków Jehowy, żeby przynajmniej do filmów dodawać napisy.
No.
Ale na razie nie jesteśmy w stanie ich dodawać.
Bo jest nasz tylko dwójka.
Tak, no ale jakby tutaj trzeba nad tym popracować i to się pojawia.
Ale zdajemy sobie sprawę z tego problemu, także tak.
Mhm. Dobrze. Natomiast teraz w ogóle ten krótki fragment, który teraz wam pokażemy, w mojej ocenie to jest maksymalny poziom cringe'u. No bo... A zresztą, co będę mówił? Nie będę mówił co, tylko zobaczcie.
Ja mówię po koreańsku.
A ja po japońsku. Zrobiliśmy więc osobne sektory, japoński i koreański, na wzór tych na kongresach międzynarodowych.
Żeby oglądać program symultanicznie, na 3 zaczynaliśmy odtwarzanie. Dzięki temu razem oglądaliśmy i śpiewaliśmy to samo.
To było prawie jak kongres międzynarodowy.
<laughs> Widziałem to? Usiedli te cztery osoby, ale zrobili sobie sektory. Sektor koreański, sektor japoński, bo jeszcze się ktoś pomylił i usiadł nie w tym sektorze, żeby, wiesz, nie rozumiał.
Ej, my się tak śmiejemy, a może ci świadkowie z tym wszystkim w domu, urządzaniem tego. Wszyscy tu w ogóle tu występują i potem będzie pokazane, chociaż o jednej rzeczy zapomnieli, ale okej. To może mieli naprawdę okazję do pobawienia się, a jednocześnie trochę luzu.
Aha.
Zobaczcie, nie musieli jechać na ten kongres autobusem, w tym słońcu siedzieć, czy tam na stadionie, głowa boli.
Mhm. Nie mogłeś tego na koniec powiedzieć, bo teraz będzie mi ciężko tak się śmiać dalej.
Okej, to powiem to jeszcze raz później.
No dobra, dużo w tym racji. Ale dobra, później, bo jednak jeszcze tutaj mam parę <laughs> śmieszków do powiedzenia. Zobacz, oni tutaj ubrali się na ten kongres.
No.
Odtwarzajmy na 3-4. Plakietki nawet założyli.
No tak, przecież właśnie o to chodzi, że ten kongres to nie mogło był. Ja na przykład raz korzystałam z takiego kongresu, jak urodziłam moją młodszą córkę i byłam w połogu jeszcze i nie pojechałam. I dostałam właśnie taki dostęp do tego streamingu, nie tego, co wysłuchaliście jakby programu, tylko tego, co został tam któryś nagrany wcześniej. No to ja to leżałam w łóżku, w barłogu, w pościeli, w piżamie, z Leosią przy cycka.
Ej, no ale przecież zawsze to było. Czyli to nagrywanie kongresu w każdym języku zawsze było.
Tylko no ja przecież cały czas o tym mówię, że oni to robią od lat, a w tym roku.
Tylko nie było takiego hype'u robionego.
Ale jesteśmy super. No powinni wymyślić coś, co po prostu rozjebie system. A
Ale czyli po prostu jest tak, że tam to oglądały wybrane osoby, a teraz to oglądają wszyscy i taka jest różnica.
No i wielka mi praca, musieli się zamknąć w piwnicy, tak jakby wcześniej się nie zamykali w piwnicy.
Teraz dopiero sobie to uświadomiłem. Okej.
No, znaczy w każdym razie wtedy oglądałam i wcale się nie ubrałam na ten kongres, nie zrobiłam włosów, nie przyczepiłam plakietki, tylko to leciało w tle, a ja miałam dwutygodniowe niemowlę, więc noworodka przy cycu, więc w sumie część to przespałam.
Wszyscy są.
Taka mało duchowa byłam. <laughs>
Czyli dlatego Jehowa cię nie kocha. I to jest teraz twój największy problem życiowy.
Tak. Nie, ja nie mam z tym problemu.
Nie. A.
Peace.
PiS to jest twój problem, <laughs> rzeczywiście, dobra.
Nie, ja Jehowie pomachałam.
A, i teraz będzie... Ja powiedziałem, że tamto będzie najlepsze, a to w ogóle to już będzie najlepsze.
Dobrze.
Zobacz, że oni już tak się troszkę im tam pomieszało, że teraz ci świadkowie normalni będą robić wielką rzecz z tego, co też robią 5 razy w tygodniu.
No.
Myślałam, że bardzo mi będzie brakować pieśni Królestwa, bo naprawdę je lubię. Zastanawiałam się, jak będzie się śpiewało w domu. Nie będzie tłumu ludzi, normalnie śpiewaliśmy razem. Jak to wypadnie teraz? Wydawało mi się, że będzie mi tego brakować, ale postanowiliśmy z rodziną śpiewać pieśni Królestwa na głos i się udało. Moja rodzina jeszcze nigdy tak głośno nie śpiewała.
A dubletta usmaży wam naleśniki.
Naleśniki? Ej, zobacz, w ogóle o co tu chodzi?
Nie, ja nie wiem, ja będąc świadkiem regularnie śpiewałam pieśni w domu.
Nie wiedziała.
Sama dla siebie i dzieciom śpiewałam. Czasem na jakieś spotkanie śpiewaliśmy i wcale nie czułam, że robię coś nadzwyczajnego.
Ale wszyscy to robią.
Wszyscy to robią. A teraz jak będziemy śpiewać pieśni w pandemię? Czy my damy radę to zrobić? Czy Jehowa nam pomoże?
I moja rodzina nie śpiewała nigdy tak głośno, rozumiesz?
Wow! A to jakoś zmierzyła, czy tylko są to jej subiektywne odczucia?
Tak, są subiektywne.
Dołączyli do mnie mama i tato, którzy obecnie zmagają się z bardzo poważną chorobą, a także mój brat i moja bratowa. Cała nasza rodzina zebrała się w salonie. Razem śpiewaliśmy i oglądaliśmy kongres, co w innych okolicznościach nie byłoby możliwe. Żadne trudności, żadne ograniczenia nie powstrzymały Jehowy od udzielania nam pomocy. On był z nami w naszych pokojach w trakcie tego kongresu.
Mhm, dobra. Ja teraz zrozumiałem, bo ta rodzina się zmaga tam jej z jakąś poważną chorobą i dlatego nie mogliby uczestniczyć w normalnym kongresie.
Mhm.
A tak to w salonie mogli.
Mhm.
Razem.
Mhm.
No to tylko pokazuje, że ten kongres jest lepszy od wszystkich innych, bo mogą to, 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 to i to i Jehowa mimo wszystko im powiedział jak, no nie?
Mhm.
Założę się, że w tym roku o tegorocznym kongresie też będą mówić, że super im tam wyszło, mimo że mieli więcej czasu, a jak już się skończy pandemia i znowu będą się spotykać na stadionach, to będą mówić, że no mieli tak ciężko, bo musieli się spotykać nie spotykając się, a teraz wreszcie mogą naprawdę odbierać pouczenia Jehowy i spotykać się z braćmi i jest super. To mniej więcej.
Tak. Mówisz językami, prorokujesz.
Tak. Ja?
No.
Aha. Wyciąłem tu kilka jeszcze innych wypowiedzi, bo one jakby nie miały związku, było trochę grania na uczuciach, na emocjach, żeby, nie wiem, żeby rozmiękczyć serca tych świadków, którzy mają te serca zatwardziałe. I teraz przechodzimy już chyba do podsumowania, w którym będziecie mogli wyciągnąć, z którego będziecie mogli wyciągnąć odpowiednie, jedyne słuszne wnioski, co należy robić po zakończeniu każdego odcinka Światusów, które oglądacie. Jesteście ciekawi?
Kiedy wszystko w twoim życiu się
A sorry, to na następnym fragmencie będzie.
a wokół panuje chaos, jedyne, na czym wtedy możesz polegać, to więź z Jehową.
Będę chodził w Twojej prawdzie. Zjednocz moje serce, żeby się bało Twego imienia.
Tutaj ten krótki fragment wrzuciliśmy ze względu na to, że się pojawiła
Nita. Nie, Jade.
Nita Jade.
Jade.
Nie wiem, któraś z nich, znaczy jedno imię jest prawidłowe. I dlatego, że pokazano, jak te prywatne chrzciny wyglądały, to mogło was zaciekawić. A teraz przechodzimy do tego fragmentu, w którym macie znaleźć informację, co robimy na koniec każdego odcinka ze Światusów. Pamiętajcie, w pierwszej części tej serii dwuodcinkowej mówiliśmy, że jak mówca siedzi w piwnicy i tam nagrywa, to nie widzi, co tam, jak reaguje publiczność i jest mu przykro. Jego ego nie jest połechtane w odpowiedni sposób. Dlatego tutaj bardzo fajną i dobrą reakcją będzie, jeżeli będziecie robić to.
Nieważne jakie nieszczęścia, nieważne jakie próby, czy cokolwiek przerażającego by nas spotkało teraz lub w przyszłości, w dalszym ciągu będziemy mogli odczuwać radość, że Jehowa zapewnia nam wybawienie.
Przepraszam, jakby ktoś jeszcze nie zauważył, to jeszcze raz.
Nieważne
Wystarczy. Czyli bardzo proszę jeszcze tam. Panie Tadziu, ja to widzę.
A potem mama o trzeciej nocy, czemu ty klaszczesz przed laptopem? A, Światusów oglądam. A no tak, to ja też.
Tak jest.
I potem kiedyś się mówiło, twoja stara klaszcze u Rubika, teraz powinni mówić, twoja stara klaszcze na koniec odcinka Światusów.
I dokładnie. Ojejku, ale my mamy po tych odcinkach dużo,
Ja to cała gorąca jestem normalnie.
dużo nie wiem czego. Mózg mi się trochę przepracował, ale jeszcze na koniec miała być taka refleksyjna myśl Sary, którą mi wcześniej przerwałem.
Znaczy, no ja już powiedziałam, bo co? Bo nie <laughs> mieli termosu z kawą.
To nie o to chodziło.
<laughs> Nie.
Zapomniałaś.
Nie, nie zapomniałam, ale jestem już przemęczona. Poza tym, znaczy wiecie, to nie są takie fajne kongresy. Fajniejsze kongresy są wtedy, jak taszczysz to krzesło ze sobą, parasol.
Ale już takich też nie jest wiele.
No już takich nie ma, już ludzie się zrobili wygodni. Kiedyś to była przygoda. I teraz to mają tylko namiastkę przygody i biorą tę namiastkę i wrzucą zdjęcie na Insta, namalują sobie, zawsze się radujcie. Chociaż lepsze to zawsze się radujcie niż miłość nie zawodzi? Miłość nie zawodzi było 2 lata temu. Polansują się na Insta wśród innych świadków, albo nie. No, wysłuchają, zjedzą ciasto, pójdą spać.
A myślisz, że zakładają spodnie, jeżeli tak siedzą? Jeżeli w kamerach widać? Bo z tego, co słyszałem, to nie każdy zakłada spodnie.
To zależy, czy na przykład spotykają się tylko na przykład ktoś sam siedzi, czy na przykład w większym gronie.
No to oczywiste, że jak jest większe grono, to zakładasz spodnie.
No.
Chciałbym przypomnieć, że ten odcinek, jak i również ten poprzedni, jest okraszony sporą dozą sarkazmu i ironii. Ale inaczej nie bylibyśmy w stanie omówić tego materiału. Mamy nadzieję, że to zrozumieliście, drodzy świadkowie Jehowy również. Chociaż wy możecie dalej nazywać nas podłymi odstępcami, psami i czym tam jeszcze chcecie, my i tak będziemy was szczerze kochać. I mamy nadzieję, że dzięki takiemu podejściu i omówieniu tematu być może ktoś zwróci uwagę na to, jak bardzo infantylne i prostackie nieraz jest takie przedstawianie wam pokarmu duchowego.
No ale no to już wy musicie to zauważyć. My przypominamy, że zaraz gdy odcinek się zakończy, wszyscy będą ładnie bić brawo. A ci, którzy nie biją brawo, to dają łapkę w górę. I to jest chyba jedyne słuszne zakończenie tego odcinka. Mamy nadzieję, że już więcej takich materiałów się nie pojawi, ale wiemy, że się pojawi. Bo oni to jeszcze zrobią.
I to ja ci zrobię.
Tego będzie jeszcze więcej. Naprawdę.
Albo idźmy po prostu przez życie z takim nastawieniem, jak idzie organizacja. Jakiekolwiek mamy wyzwanie.
O.
Myślmy sobie, że nie damy rady tego zrobić, ale jednak daliśmy.
I'm not impatient, tired of waiting. Turned every stone, but none could cure my cravings. I've been so close, I've seen almost another near miss. It's just the way it goes. All my life, been waiting for something to satisfy. Kept finding nothing. Used to listen when I was told it'll work out down the road. Well, I made the climb. Now it's my time. Whoa, whoa. Used to listen when I was told it'll work out down the road. Well, I made the climb. Now it's my time.
Nie będę mówił, co robią. No. Po prostu jaka będzie ich reakcja. Tych, co to oglądają. I jakby oni swoją postawą z automatu przyczyniają się do tego, żeby dalej szerzyć to, co wszyscy gadają.
Paid my
I ci, co im każą to mówić. No, także do zobaczenia już wkrótce. Witajcie, drogie światusy, ponownie.
Ej, w ogóle nie zdążyłam się jeszcze mi te neurony mi ostygnąć po tamtym odcinku. Czy tam synapsy, nie wiem.
A wam zdążyły? Wam zdążyły. Na koniec tego odcinka zobaczycie, jak to wyglądało w rzeczywistości to przejście i zrobię bez cięcia zakończenie tamtego odcinka i początek tego nowego.
Wow, wstałam dzisiaj z łóżka, tak jak wczoraj, <laughs> ale myślałam, że nie wstanę dzisiaj, bo to było takie trudne. A nie, bo teraz to wychodzi, jakbym się nabijała z depresji, a wiem, co to jest, więc nie, musisz wymyślić jakiś lepszy przykład.
I'm not saying I'm invincible.
No wiecie, o co chodzi.
Na przykład czasami miewam zatwardzenie
But I tell you I'm gonna give it
i myślę, że nie dam rady.
No.
Ale kiedy tak skupię się, <laughs>
all my life. Been waiting for something to satisfy.
to mi wychodzi.
Kept finding nothing.
Dobra, ale to będzie scena już po napisach, bo nie każdy będzie w stanie to przetrawić.
Well, I made
<laughs> Dobra.
To jest znak, że już nie, dobra, będą poważniejsze odcinki kiedyś.
Na razie.
been waiting for something to satisfy.
Can't find nothing. Used to listen when I was told it'll work out down the road. Well, I made the climb. Now it's my time. Whoa, whoa. Used to.